Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Przed nami kolejne prezenty. Znowu jest tego tak dużo, że się nie mieści w kadrze, ale jakoś sobie damy radę. Punkt pierwszy, największy, przesyłka od Sylwii z kanału Planeta cztery. Koperta, przesyłka od Iwonki z kanału Brunetka. Tutaj w tej kopercie mam zdrapki, jakie otrzymałem od pań z kolektury. I mamy wielkie granie. Jedna zdrapka była dla mnie odłożona, tak jak mówiłem, a jeszcze jedna z tej paczki była dostępna, więc sobie wziąłem. Także mamy taką podwójną dogrywkę, no z dwoma sztukami. Także serdecznie zapraszam na odcinek. Zacznijmy sobie po kolei. Wielkie granie, zdrapki z numerem osiem i dziesięć na tapecie. Także dzisiaj sobie wydrapiemy w ramach rewanżu. To, co dostałem od pań z kolektury, mieści się w takiej kopercie i mamy tutaj, o, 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 ciężko to wychodzi, ale jest, mamy czekoladkę. Co ja tutaj dostałem? O proszę, Lindt Excellent Caramel. O, panie wiedzą, co ja lubię. <laughs> Także bardzo, bardzo dziękuję. I o dwie zdrapki Złoty Los. O, numerek piąty i osiemnasty. Także to sobie też oczywiście wydrapiemy. No to już się robi nam bogaty odcinek. A to, co od Iwonki, no to też widzę, tutaj jestem obsypany słodyczami. Bardzo, bardzo dziękuję. Mamy trzy, cztery zdrapki. Dużo szczęścia, pisankę, krzyżówkę i szybkie pięćdziesiąt. O proszę, ale będzie zabawy. Także bardzo dziękuję jeszcze raz. Mamy kopertę, w której jest kartka wielkanocna i życzenia od Iwony z kanału Brunetka. I myślę, że mogę Wam to tak pokazać, bo jest tego naprawdę bardzo dużo. Jest tu koperta z lotto, widzę, że się zdrapki wy-, wyłaniają. O, mamy laki koniczynę. Pięć zdrapek. No to mamy dzisiaj piękny odcinek zdrapkowy. Kurczę, Sylwia, dziękuję. Naprawdę jestem mile zaskoczony. Jeszcze tutaj mamy, widzę, kartkę Wesołych Świąt. O, z kotkiem. Wspaniałe życzenia. Dziękuję, Sylwia, jeszcze raz. No i sami widzicie, mnóstwo słodyczy. Tutaj krem do rąk. Tiki-taki, ojej. I mamy drapak taki lottowy. Oreo. O, tutaj takiego baranka, więc stricte świąteczne ozdoby. No naprawdę bardzo mi miło. To jeszcze mamy Milkę bąblową, mam jeszcze Kinder Country. No naprawdę bardzo, bardzo Sylwia, dziękuję. Dobrze, moi drodzy, także zdrapek mamy na osiemdziesiąt złotych, także jest co drapać. Myślę, że sobie zaczniemy po kolei. Także przy-, pierwsza zdrapka przed nami, czyli szybka pięćdziesiątka. Zobaczymy, co Iwonka mi tutaj wysłała. Mamy stówkę, dwa złote, cztery. Tu mamy drugą stówkę, jest pierwsza pięćdziesiątka. No, dro-, dwa razy główna wygrana, no, no. Ale niestety, no tutaj, żeby coś trafić, to też trzeba sięgnąć wyżyn. <laughs> Dobrze, krzyżówka. Teraz się troszkę zrelaksujemy. U A, o, piękne dwie litery. Zobaczymy, czy coś to przyniesie w rozrachunku ostatecznym. Tak, troszkę tego mamy na szczęście. Tutaj mamy A A. Kolejny jest U, jest ekipa. Tutaj mamy cara. I raczej to wszystko. Dobrze, no to kolejne dwie. R C. R C. No to jest tak, ustrzyki. Tutaj coś było tak. Trening, ser, car. Tutaj kolejne. O i proszę bardzo, już, już się utworzył pierwszy wyraz. No, Iwonka ma rękę. <laughs> I tutaj mamy jeszcze R. Dobrze, kolejne dwie litery. J, E. No E też z reguły dużo występuje, więc jak najbardziej. Tu mamy E. Jesion, ekipa. Dobrze, jeszcze coś tutaj zgubiłem? No chyba nie. No to czas na kolejne dwie. I tu mamy D W. I na pewno jest tutaj, tutaj i, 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 i coś jeszcze. D W, D W. Nie będzie. No to dokładamy po jednej jeszcze z każdej strony, nie, z tej strony i T, ale mamy jedną więcej. Tu, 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 tu jest T, tu kolejne cis prawie się utworzyło. Jak S się trafi, to mamy dwa, dwa wyrazy jednocześnie. I to było już zaznaczone i to będzie wszystko. O K. O K. Tu Olga. Ustrzyki. O, prawie się kolejny wyraz tworzy. Tu mamy jeszcze O. No i chyba też wszystko. Y z tej strony mamy w ustrzykach. O, i to wszystko już na pewno. No i zostaje ostatnia linia. N F.
Tu, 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 tu jest F, tu mamy N i mamy F. Kurczę, jak niewiele brakuje. B Z. Bari, dobra, jest drugi wyraz. Tu mamy ustrzyki. No i czy dadzą? Oto jest pytanie. G. Tak jest, moi drodzy, mamy. Tu jest trzeci wyraz, a tu mamy czwarty. A tu mamy piąty. Ale się zadziało na koniec. Pięć słów, dziesięć złotych. No mówiłem, że Iwonka ma rękę. To się po prostu wie. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jest. A, a, to jest raczej dziesięć złotych, tak? Bo nawet nie pamiętam ten kontrolny. W tej krzyżówce nigdy nie wygrywam. Jak coś, to się na podsumowaniu podsumuję. <laughs> Dobrze, pisanka. To jest kolejna zdrapka od Iwonki. W bonusie mamy monetę. A w grach, no to już będzie coś innego. Tulipan, marchewka, kapelusz, biedronka tutaj z innymi. Tutaj też i siódma gra. I dwie parasolki nam nie dadzą nic niestety. Dobra, i dużo szczęścia. Ostatnia zdrapka od Iwonki. Co mamy? trzydzieści sześć, dziewiętnaście, dziewięć, osiem, dwadzieścia osiem i chyba nic z tego. No dokładnie. No, także tu mamy przegrane, ale naprawdę Iwonka, twoja krzyżówka zrobiła robotę. Wpadła fajna wygrana, także jeszcze raz dziękuję. Dobrze, drapniemy sobie może teraz na przemian, bo mamy zdrapki za, za dyszkę i za piątkę, więc zaczniemy sobie od pierwszej zdrapki od Sylwii, czyli Laki Koniczyna. Szukamy biedronek. I mamy biedronkę. Sylwia też ma rękę. O, i druga biedronka. No, złote dziewczyny. I proszę bardzo, dziesięć i dziesięć, dwadzieścia złotych. Chłop zadowolony. <laughs> Pięknie. To już mamy trzy dyszki w sumie na pomnożenie. Dobra, teraz sobie zdrapiemy złoty los. Zdrapka od pań z kolektury. Mamy dwie sztuki.
No i takich liczb szukamy. To będzie gdzieś u góry pewnie, tak? Tak jest, trzydzieści osiem. Nie zaczyna się optymistycznie, <laughs> ale no. Drapiemy, drapiemy, bo to może być zaskoczenie. czternaście, dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, jedenaście, trzy, jeden, siedemnaście, siedem i dwadzieścia sześć. No, nie w tej sztuce niestety. Także to na bok. To weźmiemy sobie kolejne laki od Sylwii, numerek siódmy. Pióro, winogrono, klucz, nuta palma, cytryna i zegar. Ale że baranków nie dali. <laughs> To się nie zdarza. Dobrze, moi drodzy, wielkie granie. No zobaczymy. Numerek dziesiąty. Premierka taka sobie, no jak ktoś oglądał, to dobrze wie. Więc oczywiście rewanż musiał być obowiązkowy. <laughs> I zobaczymy, czy coś jeszcze się tutaj uda dobić. Czy troszkę się pogrążymy w tym bilansie z, z tą zdrapką, przynajmniej z początku. trzydzieści cztery, siedemnaście, tu mamy trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt cztery. No i zostaje ostatnia szansa w tej linii. czterdzieści dziewięć i czterdzieści sześć. No nie ma. Tak, C J nam to potwierdza w tym przypadku. Także lecimy dalej. Kolejne laki przed nami, numerek ósmy. O, i Biedronka. Sylwia, ty to, o, i Biedronka. Ty to jesteś, Sylwia. Niesamowita. I kolejna Biedronka. I kolejna Biedronka. Co, co? Dwie dychy? O, będzie więcej, moi drodzy. Mamy pięć Biedronek. Oj. Patrzcie, ósemeczka jaka ładna. A ja tutaj wydrapuję. No, tego się spodziewałem. <laughs> Mamy dychy, czyli pięćdziesiąt złotych w zdrapce. Laki Koniczyna. Sylwia, ja nie wiem, jak ty to robisz, ale no, przyjadę na szkolenie. Wow. Mamy piękny wynik. Już jest na zero, nie? Tak. No. Cudownie. Dobrze, złoty los, moi drodzy, czyli druga zdrapka od pań z kolektury.
czterdzieści. Tu mamy ósemkę, czternastkę, trzynastkę i czwórkę. I co nam los przyniesie? trzydzieści dziewięć, czyli też tak mało optymistycznie <laughs> od oboka. trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, szesnaście, trzydzieści osiem. Dobra, dalej. trzydzieści trzy, piętnaście, dwanaście, trzydzieści pięć, jedenaście. I ostatnia linia. trzy i jeden. Czyli tutaj losy niestety przegrane. I co? Zostają dwie zdrapki laki i jedno wielkie granie. Zobaczymy. Numerek osiemnasty to jest chyba ta sama paczka? Nie, tak, tak, ta sama paczka. Dobrze, czyli nic tu raczej już większego nie będzie, ale znając szczęście Sylwii, może jeszcze jakaś piąteczka, dyszka nas tutaj zaskoczyć. Kier, palma. Jest nasz baranek piękny, jeszcze czerwony. <laughs> I pióro, także tutaj już nic. Wielkie granie. Po, druga próba, numerek ósmy. No, ósemka w laki była szczęśliwa. Może w wielkim graniu też. Czy raczej ochrzcimy zdrapkę jako wielki pustak? No, za moment będziemy wiedzieć. trzydzieści cztery, no. Teoria już moja wysunięta. <laughs> cztery, sześć, dwa, sześć, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, dwanaście, jedenaście i zostaje tutaj końcówka. O, już takie oboki na koniec. Totalnie. No, szkoda, nie udało się. Obie zdrapki rewanżowe niestety puste, a przed nami ostatnia Laki Koniczyna, numerek siedemnasty. Nuta, motyl, cytryna, pióro, baranek. O, teraz nam się baranki na końcu pojawiły. Aparat i jest jeszcze biedronka. Trzeba mieć naprawdę szczęście, nie? I biedronka daje piątaka, także odcinek mega pozytywny. No i dobra, moi drodzy, pustaki. No, obraz nędzy i rozpaczy, ale nie ma co, bo tutaj te zdrapki przyćmiły nam odcinek. Mamy krzyżówkę od Iwonki z wygraną dziesięć złotych. Tutaj się wszystko jednak zgadza. Tu mamy dwadzieścia złotych w zdrapce laki, czyli jest trzydzieści. Tutaj piąteczka w kolejnej zdrapce trzydzieści pięć i rarytasik pięćdziesiąt złotych, czyli mamy osiemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt złotych wkładu. Mojego to dwadzieścia tak naprawdę, no więc Poprawiamy sobie bilans <laughs> dzięki dziewczynom. Także jeszcze raz Sylwia, Iwonka, paniom z kolektory bardzo dziękuję za, za prezenty. No i co, widzimy się jutro na kolejnych odcinkach. Cześć!